Ja mam dalej problemy z kręgosłupem. Skończyło się leczenie, teraz zostało mi czekanie na ortopedę, a w międzyczasie na pocieszenie, bo jak wiadomo, no tak średnio z końmi mogę pracować, a też no nie ukrywam, że jest taka pogoda tak ślisko, że wolę nic z końmi nie robić, żeby po prostu nie połamać, nie poskręcać im nóg. Do tego pozrywały mi pastuchy, połamały słupki, nie idzie nic powbijać. No i tak na pocieszenie to tak, jak mam zaczepy, żeby wiązać konie, no to kupiłam 4 takie linki, żeby nie wiązać uwiązów, tylko tak, takie metalowe karabinczyki, taka mocna lina. No i to będzie wisiało już przy tych uchwytach. I tylko jak przyprowadzę na uwiązie konia, to po prostu zaczepiam to. No, zobaczymy, jak wytrzymają te karabinczyki, ale w razie czego bez problemu idzie je zmienić, a jak wiadomo, taki karabinczyk to parę groszy. No to tak, to będziemy testować. Oczywiście takie coś sobie zamówiłam do nowego siodła Anulki. A, bo właśnie, zapomniałam z tego wszystkiego nawet nagrać, że kupiłam Ani nowe siodło. Bo jak wiadomo, ona teraz długo nie pracowała i zaczęły te mięśnie grzbietu zadu zanikać. No, lonży nawet nie ma jak zrobić, bo jest tak ślisko. No to po prostu no nie ma jak z nią popracować. Tutaj nie mam na to warunków, więc zacznie chodzić w tereny, ale też te plecki zaczęły jej się obniżać już ten brzuszek tak opadł w dół po tych wszystkich ciążach i został jej tylko taki okrąglutki bębenek. No i takie coś kupiłam po prostu do nowego siodła. Siodło jej kupiłam, bo wiadomo, jej kształt pleców się zmienił. Kłąb zrobił się bardziej wydatny. No i siodło jest całkiem leciutkie. Tamte pierwsze, co kupiliśmy z Anią, było dość ciężkie, a te to można po prostu palcami w dłoni podnieść. No więc tak awaryjnie lubię mieć przy każdym siodle taki uchwyt po prostu, że awaryjnie nie łapiesz się siodła, tylko chytasz to i się ratujemy. Ewentualnie tak jak ja miałam przez jakiś czas w tamte wakacje, Tak mi się, jak zaczęłam z powrotem jeździć po upadku, to mi się nasiliła trauma, że jak nie mogłam jeździć na Esmirze w ogóle, bo się strasznie bałam, to na Ani jeździłam normalnie, galopowałam szybko, ale włączało mi się coś takiego, że myślenie, że na niej też może mi się coś stać. I wtedy zawsze łapnęłam się tego i nagle mi się ciało rozluźniało i mogłam pędzić dalej. Tylko niestety wtedy miałam taką dziadowską kamerkę, że po prostu nie było jak nagrać takich pięknych, szybkich galopów, a ona naprawdę potrafi. No więc tak, to te niby wszystkie dodatki, pierdoły, niby niepotrzebne, ale potrzebne, choćby dla komfortu psychicznego, bo czasem lepiej coś chycić w ręce i nie udawać, że nic w nas w środku nie siedzi, niż po prostu miałoby się coś stać. Już się tego nauczyłam, że nie ma co na pokaz robić, że człowiek nigdy się nie boi, bo taka prawda, jesteśmy tylko ludźmi, ludzie, różne przejścia mieliśmy, każdy ma swoje jakieś i no i lepiej się ratować tak, niż potem cierpieć tak jak ja. Rok czasu. Ból, problemy, leczenie do teraz. No i tak, ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to chcę nauczyć konie chodzić obok siebie w parze, szczególnie Ania i ewentualnie Azja Agrafka. Na Izę na razie jeszcze nie planuję. No to kupiłam coś takiego. O, zacznijmy może ten uwiąz. Rączka fajna, tutaj taka mięciutka. I tak, ten uwiąz oczywiście też w kolorze tego wszystkiego. No i on jest taki. Zobaczymy, czy jest w miarę wytrzymały, chociaż dziewczyny to raczej się nie szarpią. To nie jest ten typ koni, które się odsadzają, szarpią i w ogóle. A raczej tak reagują na sygnały. No i tak. Jeden uwiąz. Tutaj złączka. I kolejne dwa karabinczyki. No, niby drobniejsze takie, ale powinny być wystarczająco mocne. Ale wszystko jest tak zrobione, że potem nie byłoby problemu, bo też mam jeszcze zamówione takie karabinczyki, że tu jest, no, jak to się nazywa? No wiecie, to. Z dwóch stron jest ten zaczep, matka zaćmienia. No, więc tak, no. A ja jak na razie w łóżku, bo już skończyły mi się leki, już było lepiej. Minęło parę dni bez leków i znowu mam problemy z chodzeniem, więc boję się, czym to wszystko się skończy. Ale ogólnie cały sprzęt jest fajnie.
W takim kolorze takiej krwistej czerwieni, czerni. I tak mi się zamorzyło taki futerkowy kantar czerwony dla Asmiry. No ale zobaczymy. W sumie tak teraz wpadło mi na myśl, że nawet jak są konie, które lubią się za bardzo tak zapierać czy coś, Esmira czasami tak lubi, to w sumie z jednej strony kantara to, z drugiej to i żeby to po prostu szło tak z dwóch stron pyska. No, zobaczymy. Przyda się. No i będzie test, na ile to wytrzyma, które części wytrzymają, bo ogólnie linki są dość mocne. Takie nawet mocniejsze niż w halterach. A nawet jak karabinczyk strzeli, no to nie będzie problem, bo tego idzie dokupić w każdym sklepie za parę groszy. No to nic, no. Człowiek by chciał dużo, a zdrowie jednak jak się zaniedba, to potem się ma. Ale mam nadzieję, że jesteście ze mną i doczekacie tych pięknych filmików i doczekam się w końcu za jakiś czas tego laptopa i będziecie ze mną oglądali piękne kadry w dobrej jakości. Więc trzymajcie kciuki i życzcie mi powodzenia.